Witajcie w naprawdę rekordowej powtórce na S P D sześćdziesiąt Gonkiewicza w losowaniu na ósme tiery. Mamy tutaj powtórkę z wczoraj, tylko tym razem za sterami inaczej. Prowadzimy, pro-, nasz bohater prowadzi polski czołg, polską dziewiątkę, a nie W T K. Chociaż no, aż dziwne, że dwa dni z rzędu mamy świetne bitewki na tej mapie, w tym trybie. Jaka jest na to szansa? <laughs> Nie wiem, jeśli ktoś jest dobry z matmy, to może policzyć. Ale tak poza tym, to jest to po prostu świetna okazja, żeby zobaczyć, jak się gra tymi polskimi T D K-ami. No w końcu od wczoraj, albo od dzisiaj, od wczoraj, bo to widzicie czwartego, czyli od trzeciego zaczął się maraton na polską ósemkę. I powiem wam tak, jak ja zobaczyłem, ile ten czołg kosztuje bez zniżek, o matko boska częstochowska, jeśli nie będziecie mieli minimum tych pięćdziesięciu procent, to szczerze mówiąc, jeśli chcecie sam pojazd, bez tej całej otoczki, tych wszystkich kredytów, dni konta premium, bez tego wszystkiego, to bardziej opłaca się po prostu <laughs> jakiś czas poczekać. No ale jeśli macie okazję, to możecie sobie wbijać i ekspić. Może się uda. Zawsze warto spróbować, a nóż widelec zbijecie tutaj ładnie sobie cenę. I teraz tak, Kilianka. Oczywiście lekko nad nami, no ale to nie zmienia faktu, że tutaj te dwieście, no trzysta właściwie dwadzieścia penetracji na złocie ją przebiło, no bo to nie są pojazdy, które słyną z pancerza, aczkolwiek jeśli się ustawicie, będziecie dobrze ustawicie, będziecie podbijać ten pancerz, to naprawdę uważam, że jesteście w stanie dość sporo odbić. No ale w takim starciu na równej powierzchni, no często wystarczy załadować goldzika i wtedy macie bardzo duży problem. No i piękny strzał tutaj w A F S jeden. Szkoda, że tylko za pięćset. Mogło być tego ciutkę więcej. To odległość w sumie i tak robi swoje, ponad dwieście metrów, no ale ta T trzydzieści jest nieco bliżej, próbowała, próbowała strzelić w nasze garnczki, bo troszkę wystają, ale jej się nie udało. Mamy Tigera, haeczek po dachu, wchodzi jak złoto. No dwadzieścia jeden, dało się zabrać, jak haeczki walą tutaj średnio po osiemset, średnio no. No tak, no, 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 no średnio, one akurat nie mają mechaniki tych uszkodzeń zmiennych z odległością, dlatego one walą akurat te stałe osiemset i bohater może nieczęsto wykorzystywać na nieco miększe cele. A mamy tutaj chociażby Buraskę, która przyjęłaby takiego heczka za osiemset z wielką przyjemnością. No to jest tak, jakby wam bazę, B Z K rąbnęła, no nie chcecie dostać tej peski. A F jeden znalazł bardzo fajną pozycję i może czuć się w niej w miarę bezpiecznie, bo nie dość, że jest za wrakiem tego Tigera dwójki, to jeszcze ten kamień mu pomaga i tak być może bez tego kamienia dałoby radę go w pewnym momencie przestrzelić pod tym Tigerem, no ale teraz jest zasłonięty dosłownie idealnie, ale mimo to z fartem weszło. Tylko martwi mnie ta mała ilość goldowych pocisków. T trzydzieści wypaliła, możemy ją skończyć, jest jeszcze Kilianka, ale T trzydzieści moim zdaniem groźniejsza, aczkolwiek Kilianka była dużo łatwiejszym celem i wcale nie dziwię się bohaterowi, że on właśnie nią wybrał. No i teraz tak, A F jeden być może uda się go dorwać z heczka, tylko bardziej, żeby poleciało w okolice garnka. Tam byśmy mu mogli zabrać naprawdę dużo uszkodzeń, ale Arta nas troszeczkę wyręczyła, także przed nami T trzydzieści, Mausien i jeszcze ten S T R V K, który moim zdaniem, pomimo że czołgiem premium jest i to chyba każdy wie, jest takim, taką premką, którą raczej byście nie chcieli pograć. Tam swoją drogą nasz sojusznik, a w sumie Kobra, no nie ma co się dziwić, że gra na hekach, ale z tą jego skutecznością jest naprawdę różnie. Kończymy S T R V, ale T trzydzieści wyjechała. Ona, jeśli ma to powiedziało, a w sumie nie zwróciłem do tej pory uwagi, ma to powiedziało. Zobaczcie, jeszcze gość ma dwie biegłości, więc to nie jest byle grajek, poza tym Kobra na hitach. No to nie jest przeciwnik, z którym byśmy się chcieli zmierzyć, no ale ten Mausien od boku jak najbardziej jest do wyciągnięcia. Tutaj poczekajmy tylko, aż ta Kobra odda te jeszcze dwa strzały. No już właściwie jeden jej się został. No i można chłopa olać, skupić się na Mausienie, ale też nie do końca, żebyśmy się nie odsłonili tam na tamte wzniesienia na rywali, więc trzeba uważać, a nie się za wszelką cenę ulewać, bo jak Kaliban nam przygrzmoci, to zaboli. Poza tym ten Jagdtiger Prototype też może nam sporą krzywdę wyrządzić, tylko że teraz zobaczcie, gościu trafia do garażu. Nie trzeba było być geniuszem, żeby to wywnioskować, ale Mausiena damy radę dorwać od tej strony. Po dolnej płycie wejdzie, jest niestety już na czterysta H P, no ale wchodzi. Mamy, uwaga, siódmego fraga na osiem fragów, które zdobyła nasza drużyna i siedem tysięcy H P. No tutaj bohater no, fraguje jak oszalały i tych fragów będzie jeszcze dużo, dużo, dużo więcej. Mamy tego Jagdtigera na hita, jeśli nam dobrze polos...
Polosuje, ale Arta nas lekko mówiąc wspomogła, więc zostaje się w tym miejscu Kaliban. Jednakże uważajmy od boku, bo tam gdzieś nawet w tych krzaczkach może siedzieć skurkowaniec w burasce i dla niego my już jesteśmy na dokładnie na magazynek, więc tu trzeba uważać. Kaliban nas dobił, czy dobił, no dodatkowo uszkodził, zabrał nam łącznie czterysta uszkodzeń, więc jesteśmy w tym wypadku na hita niemal dla każdego pojazdu w tej bitwie. Także trzeba uważać, trzeba też łowić tego Kalibana i zobaczcie, pojawia się buraska. Gdybyśmy tam byli chwilę wcześniej, to byśmy oberwali, ale mamy ją na hita. I losuje. Bohatera załadował oczywiście H E K. Tutaj pada mu dziewiąte zniszczenie. Jesteśmy o krok od medalu Pula i jeśli pójdzie tak dalej, to może i medal bohaterów Rosjeni będzie dla nas, ale fatalna pomyłka z doborem amunicji w tym wypadku. Kaliban uszkodził nam działo, także słabo to wygląda. Pocisk od arty leci w naszą stronę, mylimy się po raz kolejny i to może być dla nas dosłownie koniec, bo ten Kaliban zdąży przeładować, zanim my wbijemy kolejną pesteczkę. No i co się tutaj wydarzy? No chyba, że jemu skończyła się amunicja, bo jeśli snajpił, no to może być już po pesteczce. Aczkolwiek udało nam się go skończyć, on nie przeładował. Czyżby miał uszkodzony magazyn albo rannego ładowniczego? No nie wiem, ale to się okaże. Dwie minuty do końca bitwy. To jest szturm, więc tutaj ten czas leci wyjątkowo szybko. Jeszcze lorka na blisko, działo uszkodzone, skupiamy, skupiamy. Wchodzi. A jej z uszkodzeniami krytycznymi, więc nie ma tragedii. Działo naprawione, Progetto przed nami. Dwunasty frag? Dwunasty frag, popatrzcie, jesteśmy o krok od medalu bohaterów Rosjeni. Musimy mieć tutaj dużo farta i żeby nam drużyna nie zniszczyła tamtego obiekta po drugiej stronie, bo do arty to my raczej dojedziemy. Mamy dziewięć tysięcy nastrzelane. No i słuchajcie, wątpię, żeby drużyna nam tamtego Medzika zostawiła. Trzeba się o niego bić, ale jedziemy po artę. Także ja nie wiem, jak to tutaj będzie wyglądało na razie. Jest szansa, że tym medem gdzieś się schował, przykitrał. No ale to wygląda nieciekawie. No ale przynajmniej ma tam już jeden na jeden, także minuta do końca bitwy. Nie dość, że musimy szybko znaleźć artę, to jeszcze ubić tamtego Medzika. A on radzi sobie nie najgorzej. Ciśniemy po niego. czterdzieści pięć sekund do końca, trzynaście fragów, jeden frag dzieli nas od bohaterów Rosjeni. Popatrzcie, jeszcze jest nadzieja, że go złapiemy, tylko musimy dojechać szybko, trzydzieści sekund, może popełni błąd, wychyli się, ale tu też, no, Na strzał z trzystu metrów będziemy mieli tylko... Z pięciuset metrów będziemy mieli tylko trzysta H P. Musimy bardzo uważać. Jest! Może się uda nawet go dobić. Musi tylko się wycofać. Ładujemy goldowy, żeby się na pewno nie pomylić. dziesięć sekund do końca. Strzelać czy nie strzelać? Czy ktoś go wykryje? Nie wykryje, nie zdążymy już przeładować. Było tak blisko do najcenniejszego medalu, jaki można byłoby zdobyć, ale niestety nie udało się. Może gdyby bohater miał turbo, to by się tutaj udało. A tak, no niestety, medal bohaterów Rosjeni przeszedł nam bokiem, ale potyczka niezwykle emocjonująca, zwłaszcza ta końcówka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia. Na razie, cześć i czołem.